Witam, dzień dobry w ramach naszego poniedziałkowego spotkania. Dzisiaj mam ze sobą whisky Bunnahabhain. Whisky Bunnahabhain, edycja specjalna dedykowana do sklepów wolnocłowych. Nie jestem mocny, jeśli chodzi o wymowę gaelickich nazw Eirigh Na Greine. W każdym bądź razie znaczy to w tłumaczeniu na nasze poranne niebo. Jeśli chodzi o destylarnię Bunnahabhain, to jest to destylarnia na wyspie Islay, założona na farmie w 1881 roku. Wielokrotnie zmieniała właścicieli, jak to wiele szkockich destylarni. Obecnie należy do grupy Distell, grupy, która kapitałowo wywodzi się z RPA. Ma między innymi w Stellenbosch swoje winnice, produkuje taki znany likier Amarula i jeszcze parę innych rzeczy, ale to do tego wrócimy w pytaniu konkursowym. Jeśli chodzi o Bunnahabhain, pięknie położona nad samą wodą destylarnia, bielone ściany. Zwracają uwagę gigantyczne, naprawdę gigantyczne alembiki, mają dwie pary alembików i ten do pierwszej destylacji jest o pojemności aż 35 tysięcy litrów, naprawdę robi to wielkie wrażenie. Fermentację przeprowadzają w kadziach z sosny oregońskiej, co też już nie jest takie częste, bo po prostu trudno je utrzymać w higienie, znacznie trudniej niż stal nierdzewną. Jest to destylarnia inna niż większość destylarni z Islay, dlatego że tylko część ich whisky to jest whisky torfowa. Jeszcze dekadę temu było to mniej niż 20%. Większość ich whisky miała charakter owocowy, lekki. Dzisiaj już około 35% produkcji to jest whisky torfowa, a produkują rocznie niecałe 3 miliony litrów. Bunnahabhain jest całkiem sporą destylarnią whisky single malt. Te pozostałe destylaty, które robią, są zupełnie nietypowe dla Islay, mają taki lekki, owocowy styl, natomiast poziom natorfienia tych torfowych też nie jest taki jak na przykład Ardbega czy Kilchomana, jest to między 35 a 45 ppm. Oczywiście słód, jak wszystkie Destylarnię na Islay, pochodzi ze słodowni Port Ellen. I tam po prostu jest określany poziom, jaki chcieliby uzyskać na potrzeby swoich whisky. No i cóż, weźmy tą edycję, tak jak powiedziałem, <clears throat> robioną na lotniska do sklepów duty free. Ja swoją kupiłem na lotnisku w Edynburgu, wracając ostatnio z mojego wyjazdu do Szkocji. To jest whisky, która jest na lotniskach już od 2014 roku, więc nie jest to jakaś duża nowość, aczkolwiek ukazuje się jej już kolejny batch, bo to jest oczywiście zawsze edycja limitowana, sprzedawana jako numerowane wypusty. No i jest leżakowana w beczkach po bourbonie i w beczkach po winach francuskich i włoskich winach czerwonych. Aromat jest słodki, jest dużo wanilii, jest creme brûlée. Są morele, słodkie gruszki, przyprawy korzenne i jest troszeczkę dymu, ale ten dym jest wcale nie mocno wyczuwalny. W smaku troszeczkę więcej tego torfu czuć, takiego kamiennego, nieroślinnego, absolutnie nie są to nuty medyczne. I w ogóle jest cierpka dla kontrastu, tak? Zapach mieliśmy bardzo słodki, smak mamy może nie bardzo, ale cierpki, rześki, taki nawet gdzieś może jakaś taka nutka troszeczkę miętowa czy eukaliptusowa, ale przede wszystkim kwaśne jabłka, kwaśne gruszki, kwaśne morele, sól, no i ten dym. Finisz pieprzny, pieprzno-kwaskowy, imbir, kardamon, więc takie ostrzejsze przyprawy korzenne, jakieś takie przyprawy piernikowe i sól. Sól, kwaśne owoce.
Średnio długi finisz, ciekawie zbudowana whisky, bo sądząc po zapachu, spodziewałem się czegoś, co będzie bardzo słodkie, a tymczasem jest bardzo przyjemna kwaskowość. <clears throat> Jak zwykle na koniec mam dla Was pytanie konkursowe. Jak zwykle przygotuję sampla jakiejś whisky do spróbowania dla pierwszej osoby, która pod postem prawidłowo odpowie, jakie inne szkockie destylarnie whisky należą do grupy Distell, do tego inwestora z RPA. Tyle na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia za tydzień.